Cześć, witam Was. Dzisiaj dwudziesty siódmy, sobota, jest godzina przed ósmą. Wyjeżdżamy na godzinny protest. Jedziemy dzisiaj solo, samym Deutzem.
Jurek, nie da się mu fotela do tyłu przysunąć?
Ciągnik jedzie. Bartek, łap go!
Tak, nie kapie mi olej, tylko
Dzisiaj, dzisiaj w proteście bierze udział także wójt gminy Obrazów, Krzysztof Tworek. Witam panie wójcie.
Dzień dobry bardzo.
Może nam pan powiedzieć, dlaczego bierze pan udział z nami?
Dlatego, że sam jestem rolnikiem i sadownikiem i wspieram wszystkie postulaty, ee, a przede wszystkim pomoc rolnikom, a nie tylko obiecywanie. Słowa, nie czyny się liczą. I dlatego dzisiaj jestem tu z rolnikami i będę jechał.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja mam, ale mam taki krótszy okulisa. Od chudego Mietka dostałem, kurde, taki kurwa do, do ściągania oczek.
Co chcecie zanim zamanifestować?
Dzień dobry, Adam Wójcik, rolnik, sadownik z Kleczanowa. Protesty rolnicze nie ustają, trwamy nadal w bronieniu polskich interesów, jak i naszych interesów. Protestujemy przeciwko Zielonemu Ładowi, przeciwko Fit for pięćdziesiąt pięć, przeciwko podatkom E T S dwa i innym dziworacznym rzeczom wymyślonym przez nasz rząd i przez Unię Europejską.
Fit for pięćdziesiąt pięć, proszę powiedzieć, co to jest?
Zmniejszenie emisji dwutlenku węgla do pięćdziesięciu pięćdziesięciu pięciu procent, a nawet już są, pojawiają się pomysły, żeby zrobić całkowitą bezemisyjność dziewięćdziesiąt pięć procent lub nawet sto procent. My przeciwko temu zupełnie protestujemy, nie zgadzamy się z tym, bo to zabójstwo dla naszej gospodarki, dla naszego rolnictwa, jak i tak dla nas wszystkich Polaków.
Czy Państwo myślą, że takie protesty tego typu y, rzeczywiście pomogą?
Yy, trudno powiedzieć, yy, czy pomogą. Najważniejsze jest to, żebyśmy zwrócili na jak największą ilość, zwrócili uwagę jak największej ilości naszych rodaków na problemy, które dopiero stają przed nami, bo jesteśmy, można powiedzieć, jedyną grupą, która została i która jest na tyle odważna, żeby walczyć o interesy Polski, <clears throat> ponieważ górników, można powiedzieć, już yy, nie ma, hutników nie ma, nikt inny, wszyscy się zgadzają, można powiedzieć, z, z polityką. My walczymy po prostu o swoje, walczymy o Polskę.
Mhm. I jak wygląda dzisiejszy protest?
Dzisiejszy protest to początek akcji, która y, będzie trwała, mam nadzieję, do skutku i do, do momentu, gdy wywalczymy y, nasze postulaty. Druga i czwarta miesiąca, y, sobota miesiąca, wolny przejazd ciągnikami po najbardziej ruchliwych drogach y, od ósmej do dziewiątej.
Sobota.
Czy łagodzi, mhm, łagodzicie nieco formę protestu w, stos- mhm, w stosunku do tego, jak...
Nie boją się?
Nie chcemy zostać uznani za terrorystów, ale jeśli tak łagodna forma nie pomoże, myślę, że Bruks- możemy powtórzyć Brukselę.
Mamy majówkę, majówkę z po to ma być, także <clears throat> będziemy pewnie tam zapraszani do nich na, na gilek się mówi. A tak to mamy cały czas tylko dwa żądania: stop Zielonemu Ładowi i stop importowi z Unii Europejskiej.
Czy pan już na własnej <clears throat> skórze y, doświadczył albo zaczął doświadczać, y, albo przeczuwa, jak będzie wyglądało wprowadzenie zasad tego Zielonego Ładu i y, no, jak w pana przypadku wyglądają y, konsekwencje obecnej polityki rolnej?
Ale to już to wszędzie, to wszędzie mamy już wszędzie ograniczenia różnego rodzaju, piece, zakaz palenia drzewem, zakaz, nie wiem, no cokolwiek auta już, zakaz.
Szanowni Państwo, Unia Europejska narzuca nam wiele ograniczeń. Po pierwsze, chcę, żeby wszyscy wiedzieli o tym, że w większości krajów europejskich zużywa się dwukrotnie więcej środków ochrony roślin czy też nawozów niż w Polsce, ale to wszyscy mamy ograniczać o połowę używanie tych środków. To jest niesprawiedliwe. Polskie produkty rolno-spożywcze, jak e, owoce czy warzywa, są najzdrowsze e, na całym świecie, też w Europie, ale to nam tutaj się nakazuje, żeby ograniczać te środki ochrony roślin. Poza tym, proszę Państwa, taki przeciętny dom, nie obrażając właściciela, jak tutaj, to jest remont około dwieście tysięcy złotych. Tutaj trzeba ocieplić, wymienić okna, wymienić drzwi, plus wymienić też system ogrzewania. Czy każdego z nas na wsi stać na to, żeby zainwestować dwieście tysięcy albo nawet do trzystu tysięcy złotych? Niekoniecznie. Mamy wiele osób, które po prostu e, na to nie stać. Poza tym też Dopiero co promowaliśmy piece gazowe, od dwa tysiące trzydziestego roku już jest zakaz pieców gazowych. Nie będę mówił dlaczego, żeby nie spiskować. Także od dwa dwadzieścia sześć wchodzi podatek od pieców na paliwa stałe. Także w przyszłym roku ma wchodzić podatek od aut spalinowych. Bogatych będzie stać na te wszystkie podatki, niekoniecznie wszystkich przeciętnych mieszkańców tego kraju. Dlatego my chcemy zmian w Unii Europejskiej, chcemy, żeby Zielony Ład poszedł do kosza.
Do kogo teraz Państwo kierują swój protest?
Kierujemy ten protest przede wszystkim do tych, którzy rządzą naszym krajem, czyli do premiera Donalda Tuska, do ministra Siekierskiego, do ministra Kołodziejczaka, do tych wszystkich, którzy wielokrotnie obiecują, że się z nami spotkają, ponieważ padały takie publiczne deklaracje, że będą się spotykać z rolnikami. Donald Tusk już dwukrotnie przełożył spotkanie z rolnikami. Minister Kołodziejczak osobiście mi obiecał, że się spotka z nami. Do dzisiaj telefonu nie ma i tego spotkania nie ma. Chcemy, żeby nasz rząd reprezentował nas, rolników, nie Unię Europejską. Chciałbym także powiedzieć, że nasz protest nie jest partyjny. Zapraszamy przedstawicieli wszystkich partii. To między innymi starosta Marcin Piwnik już na pierwszym proteście przyjechał, powiedział, że popiera. A gdzie jest dzisiaj? Panie Marcinie Piwnik, panie starosto, zapraszamy, żeby pan był w pierwszym ciągniku razem z nami.
Tak jak widzicie, za mną nadjeżdża kolumna ciągników. Dzisiaj spokojny e, przejazd. Chcemy pokazać, że jesteśmy, że nasze postulaty nie zostały spełnione. Przejazd między Sandomierzem a Lipnikiem.
Wszystko odbywa się zgodnie z przepisami o ruchu drogowym. Jest policja. Chłopaki robią nawrotkę na rondzie. Wracamy z Lipnika na Sandomierz. Kolumna ciągników się zbliża. Na dzisiaj protest kończymy.